Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Lecimy z kolejną szybką piątką, a dziś trening cardio dla początkujących. dziesięć ćwiczeń, każde trzydzieści sekund, zero przerw, bez zbędnego gadania. Zaczynamy. Powodzenia. Ok, startujemy za dziesięć sekund, znajdźcie sobie trochę miejsca, nie potrzebujecie go dużo i standardowo na samym początku będą pajacyki. trzy, dwa, jeden i staramy się robić obszerne te ruchy i pracujemy w jednym tempie. Dzisiaj będzie sporo ruchu, nie będzie to trening jakiś bardzo męczący, ale na pewno się troszkę spocimy. Tak jak wcześniej wspominałem na treningu takim wprowadzającym, że szybka piątka to możliwość połączenia różnych treningów, także nie musicie kończyć na tym treningu cardio, możecie robić też inne. trzy, dwa, jeden, zmieniamy, przeskakujemy na jednej nodze przez trzydzieści sekund. Po trzydziestu sekundach będzie od razu zmiana nogi. Staramy się robić te podskoki cały czas na palcach, nie dotykamy piętą ziemi i pracujemy tak przez właśnie te trzydzieści sekund. Także nie musicie kończyć na tej jednej piątce, tylko możecie sobie połączyć treningi. Nie ma najmniejszego problemu. trzy, dwa, jeden i na drugą. I pracujemy w ten sam sposób. O, aż wyleciałem z maty i lecimy. Pracujemy cały czas. dziesięć sekund za nami. I zaraz będziemy przechodzili do pozycji statycznej, czyli plank, bo brzuch też musi być silny. Lecimy, lecimy. trzy, dwa, jeden. Od razu idziemy na łokcie, na stopy i trzymamy przez trzydzieści sekund. Brzuch przez te trzydzieści sekund ma być cały czas napięty. Pozycja prosta i trzymamy. piętnaście sekund. Lecimy. Ten trening nie będzie jakoś mega ciężki, więc dla osób początkujących będzie to idealny motyw do zrobienia. Ok? Idziemy na nasze dłonie i ręce przed siebie. Po kolei. Prawa, lewa. Brzuch cały czas napięty. Lewa. I lecimy. Tak jakbyśmy byli super bohaterami, jak Superman leciał przez miasto, tak my będziemy lecieć po pokoju. I trzymamy. I idziemy do góry, trzy, dwa, jeden. I skakaneczka, przeskoki. Wyobraźcie sobie, że w dłoniach macie skakankę i próbujecie przeskoczyć przez linkę, żeby nie było siary. I lecimy.
Pracujemy cały czas. Jeszcze dziesięć sekund. W jednym tempie. trzy, dwa, jeden i ruskie pajacyki. Prawa dłoń, lewa pięta, lewa dłoń, prawa pięta. Dzisiaj zauważcie, że jest dużo ruchu, ale to chodzi o to, żeby pracować na jakimś pulsie, powiedzmy sto trzydzieści i palić kalorie i robić formę. I lecimy. trzy sekundy, dwie, jedna. Przechodzimy do przysiadu. Rozkrok lekki i pracujemy. Ręce przed siebie, pyk. I cały czas praca. Przez trzydzieści sekund. Schodzimy trochę poniżej kąta dziewięćdziesięciu stopni. Brzuch napięty, biodra wypychamy w ostatniej fazie ruchu. I taki oto sposób sobie pracujemy. trzy, dwa, jeden. Ok, przechodzimy do biegu bokserskiego od razu. Ciosy proste. Możecie w komentarzu napisać, czy oglądacie boks. Jeśli tak, jaki jest wasz ulubiony pięściarz? I pracujemy. Ja bardzo lubię Tysona Fury'ego. Lubię takie charyzmatyczne postaci. A przed nami ostatnie ćwiczenie. Zwykłe, standardowe przeskoki z nogi na nogę, a la e, wybranie postaci Mortal Kombat albo w Tekkenie. Za każdym razem tak postacie przeskakują przed wybraniem i my możemy sobie wyobrazić, że jesteśmy jedną z nich. Zostało dziesięć sekund i za nami już będzie szybka piątka. trzy, dwa, jeden i finito. Bardzo Wam dziękuję, że byliście razem ze mną. Mam nadzieję, że Wam się podobało. W opisie macie linki do moich social mediów, gdzie serdecznie Was zapraszam. I wejdźcie w playlistę, znajdźcie sobie następną szybką piątkę. Nie czekajcie, tylko rozpoczynajcie drugi ten trening. Dzięki, do widzenia, na razie, cześć.